Dzień dobry, witam Was wszystkich na moim kanale. Dawno mnie nie było z tym obrazem. O, w trakcie robiłem wałek dębowy, jak pamiętacie. Teraz przyszedł czas na wykończenie tego obrazu. Tutaj, jak widzicie, od ostatniego filmu zmieniło się dosyć dużo. Tutaj więcej jeszcze wgryzłem się w ten materiał. Jak widzicie, aureola bardziej się uwypukliła. Tutaj z tej strony też podebrałem jak najwięcej. Z drugiej strony jeszcze podbiorę. Już zrobiłem żebra u Pana Jezusa, tunikę. Jeszcze została rana, właśnie naszkicowałem dalsze części. No i na koniec twarz, oczy i ciernie. Zobaczcie, jak to fajnie zaczyna wyglądać. Jak więcej materiału podebrałem, to deska ta ścieniała, natomiast uwypuklił się krzyż. Jeszcze, tak myślę, więcej postaram się wybrać, żeby ten obraz zdecydowanie różnił się od tamtego pierwszego. Wygląda to z każdej strony, zobaczcie jak. Tutaj w ten sposób. Tu już jest prawie dobrze, jeszcze może troszeczkę podbiorę. I będę brał się pomału za lakierowanie. Tak to wygląda z tej strony, tak z bliska. Także zapraszam wszystkich do oglądania dalszych prac nad obrazem oraz subskrybowania mojego kanału. Do zobaczenia. Cześć.